Oblicz wartość liczbową wyrażenia jeden plus x, x plus cztery dla x równego minus dwa. Co to wszystko oznacza? To znaczy, że za x muszę dać minus dwójkę. Więc mam tak. jeden plus minus dwa razy minus dwa plus cztery. To się równa, to się równa jeden plus minusem daje minus dwa razy minus dwa plus cztery jest dwa. To się równa jeden minus cztery, czyli minus minus trzy. Pamiętamy o kolejności wykonywania działań. Jeśli się gubisz w temacie kolejności wykonywania działań, to zapraszam Ciebie na tą moją serię. A tymczasem koniec serii, szybka seria dzisiejszego odcinku. Ha, pa, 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 pa.